Witam, witam. Zapraszam na mój kanał Łowa tego typu. Zapraszam wszystkich widzów na kanał. Subujcie, lajkujcie, idźcie do przodu, nie do tyłu. Łowa tego typu. Słuchajcie, widzowie, pytacie się, co tak schudłem tego typu, bo <clears throat> ja też po sobie widzę, że schudłem. Faktem widzowie tak. No trochę na siłowni się chodzi, jak jest czas, widzowie. Pakuje się, widzowie, jak widzicie po mnie, tego typu. Z czasem u mnie, widzowie, jest coś takiego, że u mnie się bateria spalenia szybkie jest, u mnie, widzowie. I dlatego taka jest reakcja. Jak widzicie, że po mnie widać tego. U mnie to wy, widzowie, się śmieliście, o, bo masz taki brzuch, taki, taki. Ale szczerze, widzicie, no po prostu no, mam taką baterię spalania, widzowie, no co, cóż się zrobi, nic się nie zrobi, widzowie, tego typu. Dlatego się cieszę, no ja chodzę na siłownię, jak widzicie, bęc tego typu, trzeba komuś tak przywalić, tego typu, nie, żarty żartami tego typu, ale nie, chodzi się na siłownię, się trenuje, widzowie, i po prostu tak jest. Takie są efekty właśnie <clears throat> tego typu. I dwa, regularnie się dobrze odżywiam, to też inaczej, no, trochę odstawiłem tam takie jedzenie, które faktycznie powodowały mi to, że tak trochę przytyłem. Teraz akurat na swoją wagę, wzrost pasuje mi taki styl, jaki mam teraz, widzowie. Widzicie? Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Widzowie. <clears throat> Słuchajcie, bo zadaliście mi pytanie też tego typu, jak to wy to powiedzieliście? Czy Mary jest ładniejsza, czy Kobra? I co, który z nich byś wybrał? Bo takie pytanie gdzieś tam wyłapałem. Od tego zacznę, widzowie. Kobra, jak widzicie, zmieniła się z wyglądu tego, dba się o siebie. Wiadomo, trzeba o siebie dbać, widzowie, figurę, inne rzeczy. W ogóle, widzowie, skomentuję to, co tam Mówicie, że Ala, że Kobra jest w ciąży. Nie jest w ciąży, tylko to jest po urodzeniu dziecka tak się stało, jak jest. Ale to z czasem to wyjdzie, a dwa, jak widzicie, ma takie getry i to inaczej też wygląda, tak? Ja też założę jakąś koszulkę, którą jest obcisłą bardziej, to widać, widzowie, to jest te. Co u Mary. Co mam powiedzieć, widzowie? Widzieliście to nie raz, nie dwa, jak ona wygląda, taki pasztet tego typu. Dlatego pozwoliłem sobie, widzowie, dzisiaj zrobić z niej parodię z tego wczorajszego dnia, co zrobiła. Co mam powiedzieć, widzowie? No ona wyglądu żadnego nie ma, no co to. Tak, Krzysiek Ksenda, czyli Krzysiek Kwiatkowski w ogóle nie ma wyglądu i ona też, to akurat do siebie idealnie pasują, widzowie. Totalnie. On głupszy, ona głupsza. Równa się wielkie gówno tego typu. Widzicie, jak się połączyli ze sobą w parze? No widzicie, widzowie, trzeba myśleć główką tego typu. Nie, żarty żartami, taka jest prawda, widzowie, ale coś powiem. Co tutaj Ewa Kwiatkowska, czyli Mary Mary ma wygląd? Jaki? Lepiej nie mówić. Jak widzę, jak ona to robi, to jak się zastanawiam, co ona kurwa chce, czym chce osiągnąć. Kurwa głupotą. Bo tak z punktu mojego widzenia, co ona tu, jaki ona ma wygląd? Że ona zmieni perukę? Co nie rusz na live widzę nową perukę? Nie wiem. Kolekcję peruk ma, czy co? Widzowie? Albo jest taka brzydka, że próbuje się chować po prostu w peruce, bo po prostu taka brzydka jest. Co z tego, widzowie, że się umaluje, jak widać gołym okiem, jak to wygląda, widzowie. I dlatego mówię to poważnie, widzowie, że <clears throat> myślcie główką, nie dupą, bo niektórzy myślą dupą, później właśnie wychodzi takie cyrki, które właśnie powodują, widzowie. Dlatego mówię to poważnie, widzowie. Kto z nich bym wybrał? Kobrę czy Mary? 100% Kobrę, bo zobaczcie, Kobra dzięki tym, że Daliście jej, nie wiem, szansę, czy nie wiem, jak to mogę widzowie powiedzieć. Drugie życie, o, tego typu. I zobaczcie. Postarało się, idzie do przodu. A Mary, czyli Ewa Kwiatkowska, żona Krzyśka Sempra. Gdzie ona idzie do przodu? Ona idzie do nas do tyłu. Tego typu. Się totalnie ośmiesza publicznie. Tego typu. Widzowie. Ale cóż, jak się mówi, piękność nie ma i nie będzie miała piękności. Ta Ewa Kwiatkowska, czyli Mere Mere. Tego typu. Udało mi się dwie parodie stworzyć, którą udało mi się to... Widzowie, coś wam powiem. Łatwo było mi ją sparodiować z tego powodu, że tak. Wyglądu zbytnio nie ma. Tutaj coś. Zachowanie też chujowe. Te piksle, te oczy takie jakby była naćpana. To można było to fajnie złożyć i fajnie to zrobić. Jest bardzo fajnie, widzowie, to było zrobienie. To tak mówię, no widzowie. Po prostu trzeba myśleć i kombinować i tak tworzyć, żeby to fajnie wyszło, widzowie. No widzicie, trzeba myśleć, widzowie, tego typu. Widzicie, widzowie, mam nadzieję, że was coś nauczyło tego typu, widzowie. I tak mówię, widzowie, bo wy narzekacie, o mało subów, mało lajków, mało widzów na streamie. Wy pokażcie jaja, bo my pokazaliśmy kolej na was, widzowie. Tego typu, a nie faflujcie się. Faflujcie się możecie sobie do lustra, ale nie do nas. Prosto. Sorry, że tak mówię, ale taka jest prawda, widzowie. Dlatego mówię to szczerze i otwarcie, widzowie. Zróbcie pierdolony hałas, a wiecie, kit majonez, będziecie zadowoleni, że jest dużo w chuj ludzi wchodzi, inne rzeczy, ale kolej na was. Tego typu. Ja wam udowodniłem, kurwa. Teraz kolej na was, widzowie. Pokażcie, że jesteście też ludźmi jak my, widzowie. Proste? Proste, tylko trzeba chcieć tego typu. Jeszcze raz zapraszam na kanał. Udostępniajcie łapki w górę, miły komentarz, udostępniajcie i pamiętajcie o jednym. My żyjemy. Idziemy do przodu. Wy, widzowie, też żyjecie, idźcie do przodu, nie do tyłu. Taka rzecz, która wam się przyda. Tego typu. Trzymajcie się, pędzel.